Zadanie dwudzieste ósme. Dany jest ciąg opisany wzorem A N to się równa dwanaście n plus dwa. Sprawdź, czy ciąg jest geometryczny. Aby ciąg można było nazwać ciągiem geometrycznym, to muszą być spełnione dwa warunki. Po pierwsze, ciąg musi być przynajmniej trzyelementowy, co w przypadku tego ciągu nie jest problemem, ponieważ moglibyśmy wyznaczyć nieskończenie dużą liczbę takich elementów danego ciągu. Więc musimy zatem sprawdzić, jak wygląda iloraz tego ciągu. No i wyznaczymy iloraz, korzystając z tego wzoru. Zobacz, że A N mamy już podane. Musimy tylko wyznaczyć A N plus jeden, czyli pod A N podstawiam n plus jeden. Co zatem otrzymuję tutaj? Otrzymuję zatem A N plus jeden, które jest równe dwanaście razy n plus jeden plus dwa. I czyli tak jak powiedziałam, pod n w tym miejscu i w tym miejscu podstawiłam n plus jeden. Przy czym na tym etapie n plus jeden wzięłam w nawias, dlatego że przez dwanaście musimy pomnożyć zarówno n, jak i jedynkę. No i teraz po znaku równości zapisuję dalej. W kolejnych krokach zawartość nawiasu wymnażam przez dwanaście. No i dwanaście razy n to jest dwanaście n i dwanaście razy jeden to jest plus dwanaście. No i plus dwa przepisuję. I teraz dodaję do siebie te dwa elementy, otrzymując dwanaście n plus czternaście. Oznacza to, że kolejny wyraz w ciągu zadania opisany jest wzorem dwanaście n plus czternaście. I teraz skoro mam już A N plus jeden i skoro A N mamy podane w zadaniu, to możemy wyznaczyć iloraz tego ciągu, czyli te dane podstawiam do wzoru, czyli dwanaście n plus czternaście podstawiam pod licznik, to jest zrobimy kreskę ułamkową i otrzymuję dzięki temu dwanaście n plus czternaście. Natomiast pod A N podstawiam tutaj ten wzór, który mam podany w treści zadania, czyli dwanaście n plus dwa. Możemy tutaj uprościć zarówno licznik i mianownik. W liczniku ja mogę wyciągnąć na przykład dwa, tak? Tutaj mogę dwójkę wyciągnąć przed nawias, w nawiasie zatem otrzymuję dwa n plus siedem. No i tutaj w mianowniku również mogę wyciągnąć dwójkę, więc otrzymuję tutaj sześć n plus jeden, dzięki czemu tutaj te dwójki mogę skrócić i otrzymuję sześć n plus siedem nad sześć n plus jeden.
Oznacza to, że iloraz tego ciągu jest opisany wzorem sześć n plus siedem dzielony na sześć n plus jeden. Jak widzisz, n tutaj nie jest, Q nie jest tutaj stałe, ponieważ zależy od n. Oznacza to, że ten ciąg opisany tym wzorem nie jest ciągiem geometrycznym. I teraz co to znaczy, że Q nie jest stałe i co znaczy, że zależy od n? Popatrz, że dla pierwszego wyrazu tego ciągu Q będzie wyglądało w następujący sposób. sześć razy jeden plus siedem dzielone na sześć razy jeden plus jeden, czyli tutaj będziemy mieli sześć plus siedem dzielone na sześć plus jeden, czyli będzie tutaj trzynaście siódmych. Natomiast dla drugiego wyrazu tego ciągu Q będzie wyglądało w następujący sposób. sześć razy dwa dodać siedem dzielone na sześć razy dwa plus jeden, czyli tutaj będziemy mieli dwanaście plus siedem dzielone na dwanaście plus jeden, co w rezultacie da nam dziewiętnaście trzynastych. No i teraz dalej możemy sobie wyznaczyć jeszcze Q dla trzeciego wyrazu tego ciągu i tutaj otrzymamy w liczniku sześć razy trzy plus siedem, a w mianowniku sześć razy dwa plus jeden. I tutaj będziemy mieli osiemnaście plus siedem. No właśnie, tutaj w liczniku oczywiście ja popełniłam błąd, już to zmieniam. Nie sześć razy dwa, tylko oczywiście sześć razy trzy, czyli osiemnaście plus jeden. No i osiemnaście plus siedem to jest dwadzieścia pięć, w mianowniku mamy dziewiętnaście. Oczywiście Q moglibyśmy sobie wyznaczyć także dla każdego kolejnego wyrazu ciągu, czyli dla czwartego, piątego, szóstego, siódmego i tak dalej. I za każdym razem Q tutaj wyszłoby inne. Czyli zwróć uwagę, że w przypadku tego ciągu Q jest zależne od n, czyli dla każdego wyrazu ciągu Q jest różne. Co za tym idzie, ciąg, który jest opisany tym wzorem, nie jest ciągiem geometrycznym. W tym odcinku to już wszystko. Dziękuję Ci za uwagę i zapraszam do subskrypcji mojego kanału, dzięki czemu będziesz na bieżąco z zamieszczanymi tutaj treściami, a tych treści już jest sporo i przez cały czas będzie ich przybywać, ponieważ Rozwiązania różnych zadań publikuję na pewno trzy razy w tygodniu. Publikuję na pewno w poniedziałki, środy i piątki o szóstej rano. Natomiast zdarzają się takie momenty, w których dodatkowo jeszcze poza tymi trzema dniami publikuję na kanale YouTube dodatkowe treści. Zapraszam Cię także do skorzystania z mojego bloga ilona bednarska kropka p l. Zarówno na blogu, jak i na kanale YouTube Matematyka Ilona Bednarska znajdziesz wiele darmowych treści, które pomogą Ci opanować bieżący materiał szkolny, czyli dzięki temu będziesz mógł, będziesz mogła przygotować się do klasówek, kartkówek, sprawdzianów i innych prac pisemnych, ale materiały te będą Ci również pomocne w przygotowaniu się do matury z matematyki, także jeśli nie jesteś uczniem szkoły średniej, a do matury przygotowujesz się we własnym zakresie już jako osoba dorosła. Pamiętaj, aby blogiem i kanałem YouTube dzielić się z innymi osobami, które uczą się matematyki i które przygotowują się do matury z tego przedmiotu. Pamiętaj również, aby zaglądać do opisów filmów. W opisach znajdziesz linki do moich playlist, w których publikuję treści tematycznie związane z tym, do czego nawiązuje bieżące nagranie. W opisie do każdego nagrania znajdziesz także link do mojego bloga. Tymczasem do usłyszenia w kolejnym nagraniu.